AtaTV i MrDevlin prezentują bajka o bardzo starym królu. Dawno, dawno temu, w przepięknym mieście, gdzieś w przepięknym królestwie, żył sobie stary król.
O, jakiż ja jestem stary.
Stary król był bardzo stary, lecz bardzo mądry. Prowadził swoje królestwo w prawidłowym porządku ekonomiczno-społecznym z ustatkowanym wzrostem PKB na mieszkańca. Pewnego dnia, a było to w zimie, kiedy ludzie chowali się w swoich domach, starsze kobiety i mężczyźni umierali na gruźlicę, zapalenie płuc lub zamarzali wracając z kramów, czarne chmury zawisły nad głową króla. Okazało się bowiem, że jedyny potomek, księżniczka Lara, zachorowała tak bardzo na tajemniczą chorobę, że zapadła w głęboki sen i nic nie mogło sprawić, by wróciła do świata żywych. Wtedy król postanowił podjąć się ostatecznej próby ratunku.
Wezwać czarownika.
Jestem, mój panie.
Czarowniku, wezwałem cię, byś uratował nasze królestwo. Księżniczka Lara zapadła w tajemniczy sen, tylko ty możesz ją uratować. Póki śpi, nie mogę wydać ją za żadnego księcia, co przedłużyłoby rządy mojego rodu oraz panujący pokój i ład w królestwie.
Czarnoksiężnik podrapał się po głowie.
A nie łatwiej byłoby znaleźć takiego, co lubi takie nieruchliwe?
Co?
A nie, nic, nic, nic. Tak, tak, mój panie, już się biorę do pracy.
Jak rzekł, tak też się stało. Mijały minuty, godziny oraz zbiory godzin, większe zbiory godzin, a z sali dochodziły tylko stłumione pochrapywania i jęki czarnoksiężnika zajętego ciężką pracą. W pewnym momencie drzwi otwarły się z hukiem, a czarnoksiężnik, ledwo trzymając się na nogach, podszedł do tronu króla.
Mówżeż, co jej jest i jak jej pomóc?
Ktoś rzucił na nią zły urok, mój panie. Musi zostać zamknięta w komnacie w najwyższej wieży, a strzec ją będą różne mary i zjawy. A ten, kto pokonując je udowodni swoją godność, odczaruje ją i posiądzie za żonę.
Gdzież to będzie, czarowniku?
W starym zamczysku na robacznej skarpie.
Wzdrygnął się król, gdyż było to mieszkanie po jego starej teściowej.
Niech się zatem tak stanie.
Mijały tygodnie i nastały święta. Zjawiało się wielu chętnych odczarować królewnę. Każdy wolał walczyć z potworami niż pomagać rodzinie w domu przy przygotowaniach świątecznych. A byli wśród nich najzacniejsi woje z całego świata. Między innymi bezimienny bohater z Khorinis, ale miast dostać się do zamczyska, zamieszkał w obozie nieopodal, poczekał aż wszyscy pójdą do pracy i uciekł z kosztownościami pracowników. Był też znany wszystkim Ezio z Florentiny. Jam Ezio Auditore da Firenze. Gdzież ta sztywna Mirabella?
Lecz gdy nie znalazł żadnej możliwości wyjścia na wieżę, w której była księżniczka Lara, odszedł zasmucony. Rycerz zwany Dowakin lub Smocze Dziecię użył drzwi, by wejść do środka. Lecz tam napotkał pierwszy problem. Pułapkę i dostał strzałę w kolano. Upadł i tak zakończył się jego żywot. Pojawił się też wojsk z dalekiego kraju, z dalekich ziem, a był on wiedźminem. Uniknął wszystkich pułapek, zabił wszystkie potwory i dostał się do księżniczki. Ta, obudziwszy się, ucałowała go mocno.
Dziękuję ci, Geralcie z Rivii, za ocalenie mego królestwa. Możesz pojąć mą piękną córkę za żonę i dostać po mnie me królestwo.
Nie chcę, panie, twojego królestwa ani twej córki. W zamian za pomoc oddasz mi to, co zastaniesz w domu, a się tego nie spodziewasz.
Wszyscy spojrzeli na Larę. Była ona bowiem w ciąży, a ojcem był czarnoksiężnik.